My się musimy skupić przede wszystkim na sobie, ja myślę, i wiadomo, po dwóch porażkach musimy zrobić wszystko, żeby ten mecz z Wisłą wygrać, bo myślę, nawet remis nas nie będzie zadowalał, na pewno nie będzie to łatwy mecz, bo tak jak trener powiedział, Wisła to jest Wisła i ma w swoich szeregach bardzo dobrych piłkarzy nadal. Dlatego oni po zwycięstwie na pewno przyjadą do Chorzowa i na pewno też będą chcieli potwierdzić to zwycięstwo ze Śląskiem.
Zespół, który jest w dalszym ciągu bardzo groźny, bo no, posiada paru zawodników ponadprzeciętnych jak na nasze warunki ligowe.
Znaczy na pewno jest mobilizacja. No myślę, przed takim meczem jak z Wisłą Kraków czy następny mecz z Legią Warszawy nie trzeba się jakoś dodatkowo mobilizować. Myślę, po dwóch porażkach ostatnich jest pełna koncentracja i musimy wszystko zrobić, aby to spotkanie wygrać.
Na pewno druga linia gra w innym zestawieniu niż zaczyna ligę w ogóle, więc no to jest jakiś tam problem, natomiast no, też nie chcemy tego generalizować, że to jest tylko i wyłącznie ta przyczyna. To się zdarza w zespołach, że są kontuzje, ludzie wypadają, trzeba szukać zmienników. My jesteśmy teraz akurat w tym miejscu i musimy sobie radzić tak jak no, na co nas na chwilę obecną stać, więc tutaj nie będzie żadnego narzekania. Gramy tymi chłopakami, którzy są, oni też potrafią grać w piłkę i myślę, że dadzą radę.
My się borykamy ze swoimi problemami, myślę, Wisła też ma swoje problemy i kadrowe, tak więc to jest wkalkulowane w sport. Myślę, po to mamy kadrę szeroką, żeby wychodzili następni zawodnicy i żeby nie wyglądało to na jakości dużo gorzej.
Na tą chwilę no, robimy wszystko, żeby ta defensywa wyglądała jak najlepiej. To jest raz lepiej wygląda, raz gorzej, ale rzeczywiście brakuje nam takiej stabilizacji, jeśli chodzi o tą formację.
Ale myślę, że na mecz z Wisłą wyjdziemy już w pierwszej połowie i w drugiej połowie bez nerwów i myślę, że ta gra będzie dużo lepiej wyglądała. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich kibiców Ruchu Chorzów w niedzielę na godzinę 17 na mecz z Wisłą Kraków. Myślę, że nie zawiedziemy kibiców i zdobędziemy 3 punkty.
Wisła to trudny przeciwnik.
A my musimy wygrać ten mecz.
Twój doping będzie nam potrzebny. 25 listopada.
Godzina 17.
Stadion przy Cichej w Chorzowie.
Czekam.
Na Ciebie.